Hej kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na nowy odcinek z moviestarplanet. Zapraszam do oglądania, łapka w górę i oglądamy. Mamy 12 grudnia, także zaczynamy otwieranie kalendarza adwentowego zaległych dni. Miałam wrzucić w weekend, ale dlaczego? Ale fajna czapka alfa, jaka super. Dlaczego nie wrzuciłam odcinku w weekend? Dlatego, że zablokowali mi konto na 3 dni. Nic nie zrobiłam. Mam taki sam sweterek. Tak naprawdę, widzieliście w jakimś odcinku, miałam ten sweterek na sobie. No i nic nie zrobiłam i mi zablokowali konto i nie mogłam przez to nagrywać, więc było to dość słabe. No niestety, słuchajcie, tak się czasem zdarza. Powiedzieliście mi, że po prostu ludzie czasem zgłaszają na przypale kogoś, no i wtedy tak jest, także no nic na to nie poradzę. Dajcie mi jakieś porady, co zrobić z tym, żeby nie zostać zablokowanym. Może macie kontakt do jakichś administratorów, żebym mogła z nimi zagadać, bo boję się, że jak właśnie nagrywam, że takie rzeczy będą zdarzały się częściej, że po prostu będzie mi to utrudniało nagrywanie, także czekam na waszą pomoc w tym względzie, jeżeli ktoś ma jakieś pojęcie na ten temat. I słuchajcie, otwieramy dzisiejszy. W ogóle zobaczcie, jakie piękne rzeczy się trafiły i do ubrania, i takie świąteczne do domu, także świetnie. I słuchajcie, dzisiaj wchodzimy... O, tu jest jakiś prezencik, od razu go otworzymy. Wchodzimy do sklepu i zrobię to, o czym wy mówiliście mi, że mam zrobić, także już to robimy. Sklep Diamond i tutaj mamy coś kupić specjalnego. Słuchajcie, tak, na początku to jest koło fortuny, tutaj jakiś ten Fame Booster. Powiedzieliście, żebym to kupiła, że wtedy będą podwójne Fame, a ja mam bardzo dużo nieodebranych autografów od was, więc kupuję to. I trwa to godzinę, słuchajcie, został aktywowany. Otrzymasz podwójne Fame przez następną godzinę. No dobra, to słuchajcie, robimy to. Uwaga, 60 minut i wchodzimy teraz na mój profil. Nie, to na aktywności było, sorry. Na aktywności. Zobaczmy, ile w ogóle mamy autografów. 6851 autografów, także odbieram teraz. Mam 27 level, więc myślę, że będzie tego o wiele więcej. Tutaj moje stylizacje, tu jeszcze jakieś... A co to jest stwórz i oceń? Nie znam tego. Dajcie znać, o co tu chodzi. Twoje looks zakupione bardzo, bardzo dużo mi się wydaje. Mam teraz 27 level, o tyle mi brakuje 247 tysięcy. No, wydaje mi się, że już będzie 28 na bank. Skoro podwójne to dostaję. Uwaga. Wow, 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 wow! Ale gratulacje! Wybieram sobie zegarek. 29 już level, a chyba 27 to był? Tak mi się wydaje. Słuchajcie, Trendy Movie Star. No dokładnie, 2 levele mi przybyły. Wybiorę sobie czapkę. Ale jajca co? Wow, jeszcze kolejne. Ej, nie, no to już było. Przecież już to wybrałam. Czy to się zbugowało? Dobra, a otwórzmy jeszcze naszego świniaczka.
Cóż w niej będzie? Opróżnij skarbonkę VIP. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Trochę tego jest. No i ja będę kupowała boostery, tylko dajcie znać, co tutaj robić właśnie, jak będę to odbierała. <gasps> Ale punktów. Co mam robić, jak będę kupowała booster właśnie. I dobra, jeszcze kolejna rzecz, która nie została zrobiona, czyli mój profil, prezenty i VIPy. Słuchajcie, otwieramy VIPy. O kurde. Patrzcie, ile tych VIPów tu jest. O, cię nie wierzę. Raz, dwa, to jest po trzy. Sześć. Kolejne sześć. 12 VIPów dostałam. To niesamowite jest, słuchajcie. Przyjmuję go. Nie, to chyba muszę kliknąć otwórz. Otwieranie. O, w ten sposób. I tutaj dostaję też punkty za to? Do boostera, czy nie? Czy tylko kasę dostaję? Chyba tylko kasę. No dokładnie, ale to potwieramy sobie teraz przy okazji. Potem tą skarbunkę. A, możemy kołem zakręcić. Ej, bo dzisiaj w ogóle nie kręciłam. Czy dostanę za kręcenie kołem więcej punktów? Nie, to tylko kasa się za to zostaje. Zapomniałam, że to nie punkty boosterowe. Trochę hajsu jest, no nie? No ale wiecie, no nie będę tutaj przez godzinę grać na odcinku, moviestarplanet. No to by było trochę przypolskie, ale właśnie będę robiła tak, że tych autografów nie będę na każdym odcinku brała, tylko po prostu ja będę, czekajcie, wyślemy zaproszenie, czekajcie, zanulujemy i dodamy. Zapytaj, dokładnie tak pytamy. I będę to tak robić, że właśnie jak będę kupowała booster, to wtedy będę po prostu odbierała te wasze autografy i zbierała punkty fejmu, także spoko. Dobra, skarbonę później opróżnimy, jeszcze nie teraz. A nie, ona sama się opróżniła? Okej, dobra, dwa razy możemy zakręcić, ale kurde, kręcenia kołem. Ej, dajcie znać w ogóle, gdzie te kręcenie mogę szukać, bo czasami coś tutaj kliknę na przykład, żeby włączyć głos i mi to ucieknie, te koło fortuny i nie wiem, gdzie to później jest, więc jeżeli wiecie, gdzie mogę znaleźć kręcenia kołem, jeśli tego nie zakręcę jednego dnia, to dajcie znać. Dobra, i jeszcze musimy Pola Grace zaprosić do znajomych, także dziękuję wam serdecznie, kochani, za te VIP, po prostu jestem tak w szoku, nie spodziewałam się. No i Edyta Fiolet 505 też dziękuję ślicznie. I teraz od Karunka otwieramy VIPka. Dajcie znać, gdzie można w ogóle sprawdzić, ile trwa mój VIP, bo tak szczerze mówiąc to nie wiem. <laughs> A Karunka zaprosiłam, czy jeszcze nie? Dobra, czekajcie, kołem zakręcimy. Mamy 46 055 diamentów. O kurde. A 200 mi przyleciało, ale jaja, było tak blisko. I pójdziemy jeszcze do sklepu na zakupy, to na bank, bo chcę właśnie coś tam zakupić fajnego. Bo właśnie w czwartek słyszałam, że są nowe rzeczy, to w czwartek właśnie coś wyszło ciekawego. Dobra, Karunka zapraszamy. Dziękuję ci ślicznie. Dobra, wysłałam. I teraz Wika Sweet, kolejny, nie kolejny booster, tylko kolejny VIP.
Wow, jesteście po prostu niesamowici i prześwirowani z tym wszystkim, że jeszcze nie spodziewuję tego wszystkiego. Naprawdę, jestem tak w szoku, ile tutaj się dzieje rzeczy. No nieźle, nieźle. Stuwa! Poszło stuwa? Chyba tak. Nie wiem, jeszcze raz kręcimy, kręcimy. Koło fortuny kręci się. Co, już 6 minut nagrywam? O kurde. To będzie długi odcinek. Dobra, Wika Sweet. Zaakceptujemy również zaproszenie. Tak, poprosimy. I teraz XD Puszysta MSP. Dziękujemy również za VIPka. Prześwirowali, co? Świąteczne VIPy. Hehe, to są świąteczne VIPy dzisiaj. Dobra. Tum, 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 tum. A co to w ogóle jakieś... A, to jest świąteczne tło, takie ciastkowe. Ja myślałam, że takie jesienne. Mówię, o co chodzi, no nie? Ale mi tutaj żongluje, świruje i to taki zegarek upływa. Kurde, fajnie by było dzisiaj 30 level zdobyć, ale wątpię, żeby się to udało, bo nie wiem, co robić, tak szczerze. Dobra, XD Puszysta jeszcze zaprosimy do znajomych. A nie, ja już zaprosiłam ją. No cóż. Dobra, projektantka 215. Jakbym kogoś z tych VIP-ów tutaj nie przyjęła albo im nie wysłała, bo się pomyliłam, to dajcie znać, to wam odeślę jeszcze raz zaproszonko, jakby był jakiś problem z tym po prostu, bo wiecie, że czasami mogę tutaj się prześwirować, jak tych VIP-ów tyle jest, że to jest jakaś masakra. Świąteczne VIPy, to jest nazwa chyba tego odcinka, tak mi się wydaje. Dobra, kręcimy dalej, kręcimy dalej. Co nam tutaj przyniesie koło fortuny? 250! Poszło na 50, myślicie? A to na najdroższe. Ululu. Projektanteczka, poprosimy ciebie do znajomych, zaproszenie wysyłamy. Wow, wow, wow. I słuchajcie, kolejne VIPy tu będą jeszcze? Nie, już są odebrane. Dobra, już mówię, kurde, ile by tego było? Ej, tu są jeszcze jakieś? To? <laughs> Trzy tyna. Kurde, nie wierzę, ale jajca. Kochani, jesteście poświrowani, tyle wam powiem. Hit. Hit roku z tymi VIPami. Szok. Świąteczne VIPy. 50 i 10. Dobra, jeszcze raz. Kręci, kręci, kręci się kółko. Tr, tr, tr. Dobra, z 50 myślałam, że będzie 200. Tutaj piąteczka. Dobra, zamykamy to. Także Tynkę musimy zaprosić do znajomych. Zapraszamy, zapraszamy. Mam już 95 diamencików. Nie jesteście przyjaciółmi. A czemu nie mogę zaprosić? Patrzcie. Ej, dziwne. A spróbujemy Wiki, Wiki, Iki, Iki. O, tutaj możemy. Tak. A dlaczego nie mogę tutaj wysłać do Tynki? Tak się zastanawiam. No dziwne. Dobra, a to już otworzyłam, tak? Otworzyłam to? Dobra, od Seleny teraz. Otwieranie.
Kolejny VIP, o Jezusie, kochani, jesteście po prostu, jesteście tacy kochani, że szok. Grając tą grę nigdy nie spodziewałam się, że będziecie tak mi pomagać, że jeszcze tym bardziej jakieś VIPy wysyłać. Jeszcze 200 nam się trafiło, to po prostu jestem aż tak zdziwiona i tak wzruszona tym wszystkim, że tak naprawdę przyszłam na tą grę. Dalej jeszcze jej do końca nie znam, że ciągle mi coś pomagacie. Znowu 200. Uuu. <laughs> Naprawdę hit, naprawdę wielki hit. Dobra, Selenkę jeszcze poprosimy do zaproszenia. Dobrze. Super, tak. Widzę, że macie tutaj jakieś takie hasztagi. Możemy się oznaczymy GP, słuchajcie. Będzie to ja, gram Paula. No nie? Co myślicie o tym? Dobra, kolejny VIP otwieramy. Ja ci nie wierzę. Nie wierzę w to wszystko. To hit jest. Świecąc, czekajcie, nie przeczytam od kogo to VIPik, żeby podziękować. Hit, hit roku. A będę cały czas się tym jarać, bo to jest po prostu aż szok. Dobra, kręć dalej się. Patrzcie, ile mam pieniądza. Uuu, lala, co z tym pieniędzmi zrobić? Na pewno animacji nie będę kupowała, bo przez to mi się gra zaczyna. I tak, świecąca gwiazda 1, 2, 3, dziękuję serdecznie i wysyłamy zaproszonko do ciebie, ale patrzcie, jaka tutaj ze skrzydełkami. I teraz może ja, może ty. Wysłała nam wipka. Otwieranie, dokładnie tak, gotowe. 125 tych diamondów mamy, ula lula. Dobra, kręcimy kółkiem. Co nam przyniesie? Może znowu dwusetka, bo to akurat nam ostatnio szczęście sprzyja. Niestety nie, ale i tak było dobrze. Czy 25 to najgorsze było, no ale cóż, ale tu się trafiło ta 20. Słabiutko, ale to nie o to chodzi, nie chodzi nam tu o hajsy, to tylko takie dodatkowe jest. Dobra, czy ja jej wysłałam to zaproszenie? Chyba nie. Dobra, jeszcze raz. Dobra, jest Gites, Malines i ostatni VIP, Natka Lee. Otwieranie. <laughs> Nie mogę, kochani, po prostu nie mogę z tego. Padnę, padnę kiedyś. Jacy wy jesteście po prostu superanccy widzowie. Mam najlepszych widzów na świecie, tak muszę wam powiedzieć. Chyba nie poszło na 200, co? A było tak blisko. O kurde, no kurde faja. <laughs> Dobra, uwaga. Ostatnie i Natkę jeszcze zaprośmy sobie do znajomków. Proszę bardzo, Natka jaka czarno-biała. W ogóle to jakieś są te, to zaraz idziemy na zakupy świąteczne, bez kitu. Dobra, tutaj otworzone te VIPy, tak, wszystko otworzone. Jeszcze Wiki, a to nie, ja chyba je otwierałam to, ale coś mi się nie udało, także ostatni raz to robię.
Czy w ogóle było coś w tym? Pusta chyba była skarbonka. Dobra, dwa razy i do tej Wiki chyba już zaprosiłam, znaczy wysłałam zaproszenie, także teraz jak już to kończymy, to wybierzemy się, słuchajcie, na pewno na jakiś shopping, a może, nie, wiecie co, może nie na shopping, tylko shopping w kolejnych zakupach, może w kolejnych zakupach, w kolejnym odcinku może zrobimy. Chodźmy teraz do mojego, a mój profil, zobaczmy co na moim profilu, do mojego pokoju, zwierzaki trzeba ogarnąć, słuchajcie, odbieramy. Tum, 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 tum. Jeszcze Mikołajka musimy odebrać. Tutaj jakieś naklejki do artbooka. No, no, no. Jeszcze to poprosimy, tutaj mikołajowego. Punkty się zgadzają, co? Dobra. To teraz możemy to cofnąć i jeszcze tutaj w czacie jest prezent. To sobie z czatu weźmiemy prezencik. O, proszę bardzo. Kolejny, hajsiwa. Poszło? Dobra. I teraz wchodzimy do mojego pokoju. Może się tu nie zatnie. A czemu ja tak wyglądam, a nie inaczej? Dobra. Ogarnijmy nasze zwierzaczki. Zobaczcie, całusek. No nie mogłam wchodzić przez 3 dni, dlatego tak to się teraz dzieje, że zwierzaki są w strasznym stanie, bo po prostu no nie mogłam ich nakarmić, jak widzicie. Dobra, jeszcze coś damy. Już najedzony 100% i teraz czyszczu, czyszczu. Dajcie znać, czy ja mam klikać, czy po prostu mieć przyciśnięte i tylko tak w kółko, bo wydaje mi się chyba, że przyciśnięte. Chyba tak. Ale ludzi się tu zebrało. O kurde, zaraz zrobimy w ogóle stylówkę z adwentowego kalendarza moviestarplanet. Chyba zaraz to zrobię, jak ogarnę zwierzaczki. Dobra, tu się chyba wszystko... Nie, jeszcze trochę. Hej YouTube, witam, pozdrawiam wszystkich tutaj, którzy w pokoju się znaleźli. Miałam to w dzisiejszym odcinku zrobić, ale... Kurde, piłka mi uciekła. Aj. Dobra, piłkę potem ogarniemy. Miałam w dzisiejszym odcinku co zrobić? Pokój świąteczny, ale tak mi zajęło długo otwieranie VIP-u, bo po prostu się nie spodziewałam, że tyle prezentów świątecznych dostanę. Tigerek nasz. Czy myślicie, że opłaca się kupić kolejnego zwierzaka, czy niezbyt? Czy to jest dobry pomysł? 16 level już nasz Tiger ma. Dobra. Okej, i teraz czyszczu, czyszczu, jak widzicie tutaj. Hej Glam, coraz więcej ludzi się tu pojawiło. Może jak oni mają mnie znajomych, to im się to wyświetla, że jestem dostępna i może myślą właśnie, że nagrywam i przychodzą tutaj, ale już nie będę pisała, że nagrywam, bo wtedy jest za duży młyn, że tak powiem, i naprawdę gra się zacina, a tak teraz to na spokojnie chyba nawet te VIPy się też normalnie otworzyły. Nie wiem, czemu to się nie chce, aż mi się stół trzęsie, muszę go trzymać. A niby on równo stoi, ale stoi na dywanie. Dobra, piłeczka. No i wiecie, jak po prostu tutaj jest tyle ludzi, to ja nie mogę tu się bawić, bo mi ciągle coś przelatuje, jak widzicie. To pobawimy się potem. I chodźmy teraz do stylizacji i zrobimy chyba stylówkę z kalendarza adwentowego, przynajmniej tak spróbujemy to ogarnąć. Tak, gdzie to było? Miasto filmów. 3 dni nie gram, właściwie więcej.
Kilka dni nie grałam i dupa blada, że tak powiem. Nie można było <laughs> poogarniać naszych zwierzaków. Tutaj się nie wchodziło, także trochę się pozapominało. Dobra. Co to jest w ogóle? A to jest taka przypinka fajna. To zrobimy sobie taką stylizację z kalendarza adwentowego. Co wy na to? Włosy mi uciekły. Skarpety, żeby wystawały, nie da się tak. Zrobimy stylówkę elfa normalnie. Tak o. <laughs> Przydałaby nam się jakaś sukienunka, tylko niestety nie mamy żadnej spódniczki, która by tu pasowała. A może jednak. Dobra, załóżmy ten sweterek i teraz na doły wejdziemy. O, w ten sposób sobie pobawimy się. Czy to pasuje? Chyba średnio, średnio na jeża. W ogóle włosów nie mamy, także przyczajcie, że to śmiesznie wygląda jak na razie. Spodnie może takie? Nie, nie, nie. Czerwone spodunki. Ej, czerwone spodnie fajnie wyglądają. I chyba je tutaj takie właśnie zostawimy, chyba że znajdę coś jeszcze świątecznego. To są spodnie elfie, ale one tu nie będą pasowały, więc weźmiemy te spodnie. Chodźmy do jakichś włosków jeszcze. Te włosy byłyby fajne, gdyby nie to, że tą czapkę mają, to też czapka. Musimy zrobić takie, żeby nie było, żeby nie przeszkadzały te właśnie czapuszki. Znajdźmy jakichś takich nowych, bo przecież dużo ostatnio włosków mi przybyło. Takich ciekawszych. Ej, to mi pasuje do elfa w ogóle. To z zielonym, no nie? Mi się to podoba. Tak bym zrobiła. W ogóle troszkę torebek nam też przyszło. To będą dekoracje pewnie jakieś. O Jezus, ile tego mamy? Tego tu nie widać, więc to zdejmiemy. Oh no! Oh no! Czekajcie, dobra, założymy to. I to z dekoracji, bo tam jeszcze jakieś torebki były, coś. No ale nie. Szalik w sumie? Nie wiem, czy ten szalik tutaj weźmiemy. W sumie szalik spoko nawet wygląda do tego, ale nie, bo tutaj jakieś kropki, tu coś tam. Nie, rzęs też na razie nie dajemy. Dobra, to wróćmy po prostu do tej pierwszej ozdoby, czyli tej pałeczki, której mamy nie wiem dlaczego aż tyle. I zapiszmy sobie stylizacja, nie, nie stylizacja, tylko look z kalendarza adwentowego. I elo. Tylko włosy nie są z kalendarza, ale chyba właśnie nie było. Dobra, zapiszmy to. Ubierzmy. O, dokładnie. I zapiszemy. Taka nasza stylówka. Pum, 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 pum. Tak, przyłączymy się do oceniania jak najbardziej, także zapraszamy. To w ogóle też są poceniane te moje wcześniejsze looki, jak widzicie. Jest chyba całkiem spoko i na koniec tego odcineczka wejdźmy sobie właśnie jeszcze do mojego pokoiku. Spróbujmy tutaj może coś ogarnąć tak delikatnie, zobaczyć, czy mamy jakieś... O, widzicie Grampaulę? To ja witam, witam. Chciałam zobaczyć, bo wydaje mi się, że ja dostałam... Nie, chodźmy kuchnię, ogólnie będziemy od nowa robić, że dostałam jakieś nowe tła. O Jezus, wyszłam stąd.
Mój pokój. Czemu to się nie chce włączyć? Coś mi się przycięła gierka, słuchajcie, ale widzę, że tutaj nie ma ludzi, także sobie poklikamy szybciutko piłeczkę i ze zwierzątkami się pobawimy, żeby troszkę im poleciało do tego poziomu kolejnego. I muszę wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o pokój świąteczny, to właśnie zrobię to w kolejnym odcinku, bo teraz tak pomyślałam, że za dużo tego, ale tak ogólnie sprawdziłam, bo widzę, że są jakieś tła, które dostałam, albo coś w tym stylu. Dostałam chyba jakieś właśnie świąteczne tło. Czy można to kupić? Jeśli tak, to dajcie znać, czy to się kupuje, bo wydaje mi się, że właśnie to dostałam i gdzie to znaleźć. Ej, ludzie, nie podchodźcie do moich zwierzuczów, bo ja muszę je tu ogarnąć. Gdzie będziecie... Ale nie, całe szczęście tutaj nie ma żadnego spamu, bo czasami jest to po prostu tak, że jak gram, to jest tyle ludzi w tym pokoju, że nie mogę tej piłki naklikać właśnie, żeby zwierzaki tutaj ogarnąć. Tak, nagrywam, zaraz to i odpiszę, tylko że ogarniam zwierzaczka. Zaraz w ogóle zobaczymy, co tam u naszej Wicki słychać, może do pokoju do niej wejdziemy. Tak, nagrywam. 17 poziom, ale jajca. Nagrywam. Hejka dziewczyny. Ej, uciekła, chciałam ją zobaczyć. To wejdziemy do tej. 5. level. Słuchajcie, może ją tu zaakceptujemy, a jak normalnie wyślemy jej zaproszonko. A tutaj mamy taką. Patrz, jaka piernikowa fajna. Wchodzimy do niej. Jesteście przyjaciółmi, dobra, to wbijam do niej na profil, można tak zrobić. Pokój, odwiedź pokój, o. Sprawdzamy to. Patrzcie, jaki straszny halloweenowy. Dziwnie. Ej, mój zwierzak się zmienił! Czy wy to widzicie? On tu jeszcze wygląda tak. On już się zmienił od tego poziomu, ale jajca. Dobra, idziemy co do ogrodu. W ogrodzie się nic nie dzieje. Kuchni też, pokój imprez. To zwierzaki, patrzcie. Można tutaj dać im, pomóc im i wtedy akurat dostajemy jakąś kasę za to, jak na nie poklikamy. Też tak mi mówicie, żebym tak robiła. 13 level. Jakie fajne, zobaczcie, one są takie kosmiczne. Kubuś ładny, podoba mi się. Dobra, i poklikane. Jeszcze widzę, coś w aktywności się nowego pojawiło. To od razu możemy to w sumie odebrać. 10 autografów, 3 polubienia, aktualizację statusu. A właśnie, możemy, napiszemy ho, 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 glam Mikołajka. Tak piszę, bo jestem elfikiem. Dobra, czyli tutaj dostaliśmy troszeczkę punkcioreczków. Możemy je sobie teraz pięknie odebrać. Ej, co to jest to? Członkowie jury mogą głosować w konkursach. Stajesz się członkiem jury po zakupie VIP na okres 90 dni. To mam VIP-a na ponad 90 dni? To niezłe jajca. Dobra, jeszcze tą skarboneczkę. Chyba nie opróżniłam jej. No, oj, dużo było tamtego. Patrz, ile przyleci.
Ojojojojoj, ej, poszło trochę. Jednak trochę poszło. Dobra, jeszcze na koniec, słuchajcie, mój profil i prezenty. Jeszcze na koniec te prezenciki otwieram, słuchajcie, bo w każdym odcinku, tak jak mówię, obiecałam, że będę otwierała wszystkie prezenty, także będę otwierała i na odcinkach specjalnych z otwierania, piękne były te rogi, albo na odcinkach specjalnych z otwierania, ale na tych zwykłych na koniec też będę chciała otwierać prezenciki. Z racji tego, że mi się stronka nie zacina, to jest gites malines, troszeczkę poprzewijam sobie i pootwieram różne prezenty. Także moi kochani, jeżeli ten odcinek Wam się podobał, poproszę o kciuka w górę i właśnie dajcie mi też porady, co robić podczas boostera, choć uważam, że teraz i tak nam to się opłaciło, bo poszły nam 2 levele do przodu, a w kolejnym, no i dajcie znać właśnie, co robić z tymi VIP-ami, bo nie VIP-ami, tylko z tymi banami, bo jestem troszeczkę smutna, że takie rzeczy się dzieją, jak ja nic nie robię, bo gram tylko na odcinkach. Kolejna rzecz jeszcze, którą chciałam Wam zakomunikować, to w kolejnym odcinku wybierzemy się na zakupy i zrobimy na pewno coś świątecznego w pokoju, a tymczasem chciałam Wam serdecznie podziękować za te VIPy, za to po prostu ja się tak nie spodziewałam, że będziecie tacy tutaj mi chcieli tak pomagać, aż tak mocno, także jest po prostu super, super. To nie jest świąteczne, nie wiem dlaczego ludzie piszą, że to na święta, to dziwne trochę. Także słuchajcie, przesyłam Wam buziaki, zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, na dole czerwony przycisk subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi filmami, żeby móc komentować, lajkować, subskrybować i dołączyć do grona mojej gram rodzinki. I do zobaczenia w kolejnych filmikach. Na koniec otworzymy sobie świąteczny prezent. Ho, ho, ho! Buziaki! Pa, pa!